Cześć kochani, witam Was dzisiaj w bardzo wyjątkowym filmiku, ponieważ będę dekorować mój pokój na święta. I wyjątkowy jest to filmik z tego powodu, że nigdy nie dekorowałam aż tak bardzo pokoju na święta. Zawsze jedynie był to jakiś taki mały akcencik w postaci choinki czy Mikołajka, a w tym roku się zebrałam i powiedziałam sobie, trzeba udekorować pokój na święta, ponieważ święta są chyba najlepszym świętem w całym roku, dlatego też kupiłam kilka rzeczy, kilka też zrobiłam i chciałabym właśnie te wszystkie moje czynności Wam pokazać. Zaczniemy może od świątecznych plakatów ze sztucznym śniegiem. Potrzebne nam będą dwie czerwone kartki, szablony, sztuczny śnieg, dziurkacz, nożyczki, ołówek, tasiemkę oraz brokat. Najpierw wybieramy sobie szablony, którymi chcemy przyozdobić nasze świąteczne plakaty. I przygotowujemy je do zasypania śniegiem. No i w ruch idzie sztuczny śnieg. Delikatnie psikamy nim szablon. No i przyozdabiamy naszą pracę brokatem. Teraz czas na drugą pracę. Postępujemy zgodnie z punktami pracy pierwszej. I wycinamy w ładne wzorki nasze prace. Dziurkaczem robimy dziurki w naszych pracach, aby móc przełożyć przez nie czerwoną tasiemkę. Obcinamy wyznaczony kawałek tasiemki i przekładamy przez dziurkę.
Aby tasiemka się trzymała, przyklejamy ją taśmą. No i gotowe! Nasze prace zawieszamy na biurku czy ścianie. A teraz własnoręcznie wykonamy szkiełko od świeczki. Potrzebne nam będą właśnie takie szkiełko, biała farba akrylowa, gąbeczka do rozcierania tej farby, naprawdę może być nawet ta od pudru, brokat oraz zielone cekiny. No i gąbeczką starannie rozcieramy naniesioną farbę. Gdy już skończymy, nanosimy brokat na szkiełko. Naprawdę możemy stworzyć różne, różnorodne wzory. Ja wybrałam po prostu zwykłą śnieżkę.
Aby nasza świeczka wyglądała jeszcze świąteczniej, do środka wrzucamy kilkanaście cekinów. No i odpalamy! Nasza świeczka nie dość, że jest świąteczna, to i mamy niezły ubaw z tego, że sami ją robiliśmy. I to koniec D I Y. Teraz zapraszam Was na tą część bardziej dekoracyjną, gdzie po prostu różnymi dekoracjami, różnymi rzeczami dekoruję swój pokój na święta. I to na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że ten pierwszy świąteczny filmik mm, dodał Wam trochę świątecznej aury. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego filmiku. Pa, pa! I postanowiłam nagrać taki naprawdę dosyć <laughs> skomplikowany filmik. Boże, no i się zaplątało. I ja zaraz padnę, padnę stąd, no. Boże, ja nie mogę, nie mogę. No, to jest gorsze niż D I Y. Aaaa!
Dzwonimy do Natalii.
Hej. Ja odebrałam, a ty się wyłączyłaś. No, ja hej, a takie tu cisza. No wiesz co, dobra, no, a co się chciałaś spytać z inwokacją? O Boże, ta Natala to normalnie.